No gdzie on jest? Miał być dziesięć minut temu.
Sorki za spóźnienie. Wcześniej mi się to nie zdarzało. Ale coś kręcimy?
No jak to co? Raport z budowy.
Witajcie w pierwszym odcinku nowej serii, która zwie się Raport z budowy. Pewnie zastanawiacie się, o co chodzi, prawda? Otóż wszystko zbiega się do tego czegoś. Kiedy kończyliśmy serię C W S T jeden Nieznana Legenda, powiedziałem wam, że tworzymy nową serię. Prawdę mówiąc, wtedy sam nie wiedziałem, o czym będzie ta seria, jednak teraz już wiecie, że to były ciekawe miejsca. Jednak pod ostatnim odcinkiem z tamtej serii użytkownik Turbo Womigot zapytał się, czy następny samochód nie jest czasem rekonstruowany. Wtedy nie o to chodziło, jednak teraz zapytajmy się rekonstruktora, o co dokładnie chodzi.
W ubiegłym roku został ukończony i zarejestrowany pierwszy rekonstruowany przeze mnie samochód C W S T jeden Torpedo. Samochód ten został pomalowany w barwę narodową i otrzymał imię flagowy. Pod koniec ubiegłego roku podjąłem także decyzję o budowie następnego samochodu C W S T jeden. Tym razem będzie to czterodrzwiowa kareta.
Tak jak słyszeliście, rozpoczęła się budowa kolejnego C W S T jeden. Co jakiś czas będziemy wam pokazywać, co udało nam się zrobić przez dany okres czasu. Będziemy też e, omawiać poszczególne elementy. Może też pokażemy wam, jak się buduje poszczególne części. Zobaczymy. Więcej się nie dowiecie, bo sam nie wiem, w co się pakuje. Odcinki raczej będą tworzone co dłuższy okres czasu, gdyż chciałbym uniknąć sytuacji tego typu. Witajcie w kolejnym odcinku z serii Raport z budowy. Od ostatniego czasu bardzo dużo się zmieniło w naszym C W S-ie. W naszej rekonstrukcji zostały dodane dwie śruby. Dwie! Jedna, druga. To nie jest byle co. To już wszystko w tym odcinku. Dzięki za poświęcony czas i cześć. Myślę, że wiecie, co mam na myśli. Możecie też oczywiście zadawać pytania, na które chętnie odpowiemy. No dobra, ale zacznijmy już wreszcie ten odcinek. Dobra, to powiedz nam, co to tu jest właściwie.
Siedzimy sobie wygodnie na zrekonstruowanej ramie samochodu C W S T jeden zgodnie z zachowaną dokumentacją i wiedzą, jak ta rama wyglądała.
Z czego ona jest właściwie zrobiona? To jest blacha, tak?
Wczesne samochody z tamtych czasów miały zazwyczaj ramy drewniane. Pod koniec lat dwudziestych samochody już miały ramy, jak w tym wypadku, metalowe, tłoczone i nitowane, tak jak w tym wypadku.
Czym one były łączone ze sobą, te wszystkie elementy w ramie?
W fabrycznym wykonaniu C W S-ów ramy były nitowane zapewne na gorąco, tworząc jeden zespół, po prostu nitowano wszystkie poprzeczki, główki ramy, wzmocnienia razem stal do stali.
W budowie tej ramy co było najtrudniejsze do wykonania?
Jeśli chodzi o rekonstrukcję samochodów, o których niewiele wiadomo i dokumentacja jest bardzo uboga, i, i jest to właśnie problem, gdyż nie wiadomo, jak wszystkie elementy wyglądały. Trzeba tutaj troszeczkę pobawić się w detektywa, robić badania porównawcze, żeby rama odpowiadała wszelkim warunkom tych samochodów z końca lat dwudziestych.
Jeśli ktoś chciałby wykonać sobie taką ramę, to masz dla niego jakieś rady?
Tak. Podstawową radą jest wcześniej nabrać dużo umiejętności z zakresu różnych konstrukcji metalowych. Wykonanie ramy nie jest rzeczą prostą, jeśli chodzi o odtworzenie wyglądu oryginalnej ramy. Zazwyczaj, gdy ktoś coś buduje, odtwarza, to wy-, wykorzystuje do tego profile zamknięte, ale nie jest to zgodne z technologią końca lat dwudziestych. Przy C W S T jeden była rama otwarta, tłoczona z elementów blachy stalowej zapewne na gorąco i taką ramę tutaj starałem się wykonać, y, używając troszeczkę innych technologii, gdyż y, wykonanie kopyt do tłoczenia ram na gorąco jest nierealne cenowo. Jest to rama z blachy i elementy są spawane.
Jaki jest koszt wykonania takiej ramy?
Jeśli chodzi o wykonanie ramy zgodnie z technologią z lat produkcji, jak tutaj w tym przypadku, podstawowym kosztem jest ilość roboczogodzin, które poświęcamy wykonując tą ramę. Ja wykonuję to samodzielnie, wszystkie elementy powstają właściwie tutaj w warsztacie, więc dla mnie jedynym ko-, kosztem są koszty surowców, czyli blachy, elementów stalowych.
A jeśli byś musiał to zlecić komuś, jakiejś firmie?
Przede wszystkim, gdyby chcieć zlecić to jakiejś firmie i jakaś firma podjęła się wykonania takiej ramy, Przy tak ubogiej dokumentacji zapewne by firma musiała wykonać jeszcze dodatkową dokumentację. Podejrzewam, że można by sobie już jakiś samochodzik za to kupić.
I ostatnie pytanie ode mnie, skoro już mamy gotową ramę, to co będzie następne?
Rama jest podstawą budowy samochodu. Na górną część ramy przychodzą części nadwozia, po prostu na szkielecie drewnianym była budowana blacharka. Od spodu ramy zostają przykręcone wszelkie elementy podwozia. Między ramę pod maskę wchodzi silnik, no i prawie można ruszać. Rama samochodu to najważniejszy element, który później w gotowym samochodzie jest praktycznie w ogóle niewidoczny. Tutaj mamy okazję zobaczyć, jak wyglądała rama samochodu C W S T jeden. Rama jest dość prosta, składa się z dwóch elementów podłużnic, które były proste. Niektóre marki samochodów miały yy, przełamane w różny sposób yy, elementy podłużnic, ale w tym wypadku yy, podłużnice są proste i resory pod nimi lekko przebiegały ukośnie. W tym miejscu jest główna belka. Ta belka przede wszystkim wzmacniała obie podłużnice, zapobiegając skrętom, oraz działała wzdłużnie, żeby w wypadku uderzenia czy hamowania podłużnice się nie przesunęły. Jest to jeden z ważniejszych elementów ramy. Z tyłu są poprzeczki, które wzmacniają oraz jest to również mocowanie zbiornika paliwa z tyłu. I z przodu widać poprzeczkę, która łączy obie główki ramy z przodu. Główki, do których mocowane są resory, też ważny element, który razem z wszystkimi elementami musi być solidny, bo współpracuje z elementami już podwoziowymi. Tutaj mamy poprzeczkę. Jest to właściwie jedyna poprzeczka, która będzie widoczna później w gotowym samochodzie. I ta poprzeczka spaja obie główki. Główki, w które wchodzą trzpienie mocowania resoru. Jest to element ważny i technicznie oraz optycznie musi też być ładnie wykonany. Główki i ten element będzie widoczny w gotowym samochodzie. Tutaj jesteśmy w tylnej części ramy. Znajdują się główki, w których będzie mocowany wieszak resorów.
Belka łącząca obie główki i tył ramy już są w elementy, w które będą, będzie od spodu mocowany zbiornik paliwa, tak oryginalnie jak w C W S-ie konstrukcyjnie to wyglądało.
To wszystko w tym odcinku. Dajcie znać, czy podoba wam się pomysł na taką serię, czy chcecie zobaczyć, jak wygląda rekonstruowanie pierwszego polskiego samochodu. Ja tymczasem się z wami żegnam i spróbuję odjechać, może się uda. Cześć!